Kolejny wątek, który bardzo zastanowił mnie nad współczesnym życiem też, to jest to, kiedy Maria Magdalena jest zniewolona demonem, a przychodzi do niej taki Nikodem i próbuje ją uzdrowić. Więc co robi Nikodem, wkraczając do tej czerwonej dzielnicy? Otwiera drzwi, patrzy na Marię Magdalenę i próbuje uzdrowić, ale Maria Magdalena mówi do niego, że oczywiście nie ona, tylko w jej imieniu demony, że nie masz tutaj mocy, nauczycielu. I to mnie zastanawia właśnie, Mariusz, jak w takich sytuacjach, kiedy w współczesnym świecie też mamy ludzi, którzy zniewoleni, tak, opętani, co to znaczy mieć moc i jak takich ludzi uzdrowić, tak, jak im namacalnie pomóc?
No, zadajesz bardzo trudne pytania. <laughs> Nie mam wielkiego doświadczenia w praktyce. Co prawda znam kilka ludzi, u których działy się bardzo dziwne rzeczy i które miały połączenie tam z siłami zła, z demonami. Natomiast osobiście egzorcyzmów nie robiłem, czy tam nie wyganiałem demonów. Natomiast w tej scenie dodam tylko jeszcze jedną rzecz, zanim przejdziemy do tematu, bo w tej scenie jeszcze było fajnie pokazane to, że kapłan wszedł z kadzidłem i wszedł z dymem, czyli wszedł z różnymi tam narzędziami, czyli były określone techniki, w jaki sposób gdzieś tam wyganiać te demony, to też wymaga poruszenia. A natomiast jeśli chodzi o moc, o którą zapytałeś, no to ta scena pokazała, że można być wysoko postawionym nauczycielem, czy kapłanem, czy tam księdzem, czy pastorem i po prostu nie mieć mocy czy autorytetu, żeby właśnie pomóc takiej osobie w określony sposób. I to daje bardzo dużo do myślenia.
Kwestia uzdrawiania jest bardzo trudna, dlatego że oczywiście kiedy apostołowie uzdrawiali, no to oni mówili wprost, że dostali taki dar od Pana Boga, tak? Więc nie można po prostu sobie tak pójść i nie wiem, wypędzić demona albo po prostu pójść i pomodlić się. Pamiętam taką historię dawno temu jeszcze na kampie opowiadali przy takich wieczornych posiedzeniach przy ognisku, że był pewien pastor, który dostał taki dar od Boga i rzeczywiście modlił się, pracował z takimi ludźmi, którzy mieli problemy z siłami demonicznymi, ale pewnego razu bardzo był pewny siebie i powiedział, że ja to zrobię, ja to uczynię, taki w własnych siłach, być może z tej pozycji, którą sobie wypracował. No i wszedł właśnie do takiej sprawy, gdzie miał uzdrowić pewną kobietę, zapukał w drzwi, otworzył, no i po prostu jakby ten demon przymówił, że wyjdź, wyjdź stąd i odrzucił go tak namacalnie. On poczuł tą siłę, uderzył się w drzwi, tak nim odrzuciło i od tej pory po prostu już się bał tego dokonywać, bo nie udało mu się, więc to jest bardzo ciekawe, nie?
To, co ty wspomniałeś, właśnie pokazuje, bo już powiedziałeś, w jaki sposób ty rozumiesz, jak można wyganiać demony, pomagać takim ludziom. Generalnie występują dwa stanowiska w tej kwestii wśród, powiedziałbym, chrześcijan. No może ich jest więcej, ale powiem dwa główne. Pierwsze jest takie, że wielu chrześcijan wierzy, czy tam wiele społeczności wierzy, że każdy chrześcijanin, każdy jeden nawrócony chrześcijanin, jeśli ma wiarę, jeśli przyjął Jezusa, może pomagać ludziom, może wyganiać demony, może się za nich modlić. I to jest bardzo częste stanowisko. Natomiast drugie stanowisko jest te, o którym ty wspomniałeś, czyli że tak jak Biblia wymienia dary duchowe, jednym z darów duchowych jest dar wyganiania demonów. Ja osobiście przykładam się do drugiego stanowiska.
Dokładnie.
Uważam, że nie każdy może po prostu, jakby to powiedzieć, konfrontować się z tymi siłami. Natomiast chciałem jeszcze tutaj zwrócić uwagę na kwestię strachu, kwestię podejścia, więc nie wiem, jakie jest twoje zrozumienie, czy powinniśmy bać się sił ciemności, demonów i tak dalej, bo to też często różnie ludzie podchodzą do tego i niektórzy albo idą w jedną stronę, albo w drugą stronę.
No, to jest też trudne, bo tak, człowiek ma swoje lęki, I nie wiem, ty masz swoje, ja mam swoje, ktoś inny ma zupełnie innego rodzaju. No i może faktycznie na przykład w takich kwestiach nie będzie w stanie tego czynić, tak? Akurat uzdrawiać. Więc nie powinien w ogóle brać się za takie sprawy, bo może jeszcze bardziej psychicznie się pogrążyć. Jeśli jest ktoś niestabilny emocjonalnie, psychicznie, duchowo, no to również nie może na takie pole wchodzić, no bo łatwo popłynąć, tak? I nawet łatwo tutaj mieć też do czynienia z taką siłą.
No, ja uważam, że wiara nie ma strachu. Nie powinna mieć strachu. I kiedyś tak naprawdę miałem takie zrozumienie, że no ja się bardzo bałem takich rzeczy, dlatego że wiadomo, jest szatan bardzo mocny, oprócz tego są demony i tak dalej. Ale z drugiej strony gdzieś słyszałem o tym, że Jezus zwyciężył, że nie powinienem się bać i tak dalej. I zawsze miałem po prostu dylemat, w którą stronę tutaj pójść. Natomiast teraz uważam, że nie powinniśmy bać się takich rzeczy, dlatego że po prostu my jesteśmy skoncentrowani na Jezusie. I uważam też, że głównym tak jakby atutem czy rzeczą, która jest potrzebna do konfrontacji z siłami zła, jest właśnie pewność w Jezusie Chrystusie i tak samo relacja z Jezusem Chrystusem. I tak bym mógł najprościej podsumować to.
No tak,
No.
bo wiesz, bo tutaj chodzi, masz na myśli pewne dwa podejścia, tak? Jedno podejście indywidualne, czyli ja i walka z siłami zła, a drugie, jeśli ja na przykład idę i dokonuję egzorcyzmu, tak? To są jakby dwie różne rzeczy. Więc faktycznie, tak jak mówisz, wiara i pewność w Jezusie Chrystusie powinna mnie upewnić to, że no, nie boję się niczego w takim sensie, ale jeśli chodzi o pewne sprawy zewnętrzne, jeśli chcesz to robić, no to tu już bardziej skomplikowane według mnie. Trzeba wiedzieć o tym, że dar uzdrawiania powinien być obecny w życiu człowieka, jeśli ten człowiek chce uzdrawiać kogoś innego. Bez niego nie da się uzdrawiać, wręcz można narobić sobie dużo szkody. Trzeba po prostu szukać mocy i poddania się Bogu.
I dodatkowo, mimo potężnych sił, które występują, uważam, że nie powinniśmy się ich bać, dlatego że po prostu wiara wyklucza strach. Powinniśmy mieć pewność w Jezusie Chrystusie, w Jego zwycięstwie i przede wszystkim powinno się to przekładać na nasze relacje.